Cześć, cześć, dzień dobry, dobry wieczór, witam Was serdecznie w wyzwaniach z pieniędzy z marca. Powiem Wam, że jestem całkiem dumna z tego, ile udało mi się wyrwać z naszego budżetu, ponieważ mamy tutaj dwieście sześćdziesiąt siedem złotych i siedemdziesiąt siedem groszy. Jej! Więc aż mnie już rączki świerzbią, żeby to rozłożyć do naszych wyzwań, żeby wreszcie sobie w nie ponownie zagrać. Także zapraszam Was dalej, jeśli interesuje Was ten temat. Zaczynajmy! Dzisiaj będziemy kolorować na fioletowo. I tak, mi wyzwanie milionów monet sobie odkładam. Jeśli zostaną mi jakieś groszaki, to oczywiście do niego powrócimy. I rozpoczynamy od Halloween. Jesteśmy tutaj na wampirku, no i mam nadzieję, że y, ostatnim razem mieliśmy trochę mniej tych pieniędzy, więc miejmy nadzieję, że dzisiaj uda nam się dołożyć tutaj całkiem sporo. Bierzemy sobie kostkę i mamy pięć. Przesuwamy się jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i mamy kitków dyni. Zobaczmy sobie, co on oznacza. Dobra. Mieliśmy to ostatnim razem, ale wtedy nas nie by, y, mnie nie było stać. No ale tak, mamy czarny kot przebiegł ci drogę, aby odczynić nieszczęście, przygarnij go do siebie, przyda się karma i żwirek, odłóż do koperty czterdzieści złotych. No dobra, ja sobie będę to tutaj odkładać, gdyż zagramy sobie więcej niż raz, bardzo bym chciała. Więc mamy, ok, czterdzieści złotych. I lecimy dalej. sześć. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. To jest już druga runda tego wyzwania, a mam je od stycznia chyba. <laughs> Tak? Nie no, od lutego, widzicie. No. Także idziemy jak burza. Noc duchów przed tobą. Koniecznie wybierz prześcieradła, aby wtopić się w tłum. Odłóż do koperty dwanaście złotych na pralnię. Dobra. Mamy tutaj dwanaście złotych i wiecie co? Mamy już pięćdziesiąt dwa złote, także ja sobie to zamienię w ten sposób. O. I wiecie co? Rzućmy jeszcze raz, bo bardzo lubię tę grę. Oj, dobra, dwa. Jeden, dwa.
O. W Twoim domu palą się wszystkie światła. Przygotuj się na duży rachunek za energię. Odłóż trzydzieści złotych do koperty. Dobra. Yy, tak sobie jeszcze myślę. Nie no. Dobra. Wiecie co? I ostatni raz. pięć. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Mamy księżyc z nietoperkami, z gackami. O, dzisiaj jest pełnia księżyca. Nie możesz spać, bo jest za jasno. Zainwestuj w rolety, bo ci jedzie. <laughs> Odłóż trzydzieści pięć złotych do koperty. Okej. No i właśnie, dwadzieścia, tak sobie zróbmy. trzydzieści pięć, dobra. I teraz tak. trzydzieści pięć złotych do koperty. Dobrze. Ile mamy? pięćdziesiąt, sto, dziesięć, tu, tu, siedem. sto siedemnaście złotych. Dobra. Więc ja to sobie wezmę na kalkulatorze. I tak, te sobie zachowamy na później i zamienimy sobie na pięćdziesiąt złotych. I tutaj widzę, że mamy piątkę. Także to też tutaj, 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 to tak. I weźmiemy sobie dwudziestkę, żeby mieć drobne na przyszłe wyzwania. No i dobra, nadal mamy. No odjąć te pięć to tak, dobra. Wiecie co, to ja sobie ją zapiszę. Dzisiaj jest dziesiątego kwietnia i mamy plus, ile ja powiedziałam, sto siedemnaście. I no idziemy jak burza. siedemdziesiąt pięć, dobra, sto dziewięćdziesiąt dwa złote. No cudnie. Bęk. Tak o, żeby ładnie było. Proszę bardzo. Pięknie. Już może na jedną dziesiątą dekoracji nas będzie stać. <laughs> Bo przypominam wszystkim, że wszystkie pieniądze, które tutaj zbieramy, odkładamy, to są dodatkowe pieniądze na nasze wesele. Zobaczymy, co będzie później, pewnie będzie na dom, ale na razie wesele. Dobra. Teraz mamy trójki. O Boże, jak ja to lubię. Wezmę sobie to, wyjmę, będzie mi łatwiej pisać.
Odłożę sobie na chwilkę i dobra. Tutaj też raz, dwa, trzy, cztery. No to pięć razy sobie rzucimy. Mamy tak. Pięć. Idziemy z grubej rury. Jeden i dwa. Dobra. Będę sobie tutaj wszystko dodawać, żeby się nie pogubić. Sześć, jeden i trzy. Dobra. Jeden, jeden i trzy. Okej. Cztery, sześć i pięć, pięć, sześć i jeden. Dobra. Ile mamy razem? dwadzieścia dwa złote i sześćdziesiąt cztery grosze. Mamy dwadzieścia dwa, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt dwa i dwa. Dobra. Superancko. <laughs> Tak sobie skasowałam, zanim zapisałam. Dziesiąty, zero czwarty, mamy plus dwadzieścia dwa, sześćdziesiąt cztery. I mamy już pięćdziesiąt złotych i jedenaście groszy. No pięknie. Ale mi się to podoba. Hmm? Dobra. I wiecie co? Widzę, że tutaj mamy trzy dyszki, a jako że mamy razy pięćdziesiąt, to weźmiemy sobie tak, tak. Te drobne zostaną, ale weźmiemy sobie tutaj pięćdziesiątkę. Pierwsza rubryka już wypełniona. Dobra. Ok. Co mamy następne? Domino. Dobra. Tutaj też sobie z trzy razy gdzieś pewnie rzucimy. Pięć. Mhm.
Aha. Taki trochę pastelowy, ale coś tam widać. Dobra, jest. Dwa. Gdzie jest najbliższa dwójka? Jeden. Trzy. O Boziu, gdzie... Wow. A nie, dobra, dobra. Jestem ślepa. Myślałam, że gdzieś tak daleko będę musiała polecieć. Opa. Dobra, jeszcze raz. A co tam? I jeden. Najbliższą jedynkę mamy tutaj. To wiecie co, jak wypadło jeden, mamy jeszcze trochę tych drobnych. To jeszcze raz weźmy. A, dwa. Gdzie jest dwa najbliżej? Tutaj. Może by szóstka wypadła jeszcze raz. Jeden. Ale może być. Może być. Będzie akurat równo piętnaście. No i super. Więc mamy dyszkę i pięć złotych. Sobie ją zapiszemy. Dziesiąty, zero czwarty plus piętnaście. Czyli mamy czterdzieści siedem złotych. Dobra. Wiecie co, zamienimy sobie te dwie dziesiątki tutaj na dwudziestkę. O. No i cudnie. Nie, coś wypadło. Piątka. Dobrze. I teraz mamy bingo z sową.
Dobrze, więc tak, rzucamy dwa razy, mamy cztery. Cztery musimy zamalować tutaj. Ostatnio nam nie starczyło szmalu na tę grę, więc dzisiaj wypadałoby wyrzucić dwa razy, znaczy rzucić dwa razy. Dobra, czyli mamy tak sześć, odkładamy na pewno sześć. Tu mamy pięć. Dobra. I jeszcze jedno. Cztery. I tego bingo to my się <laughs> chyba nie doczekamy. Dobra. Okej. Wiecie co, rzucimy sobie jeszcze raz, zobaczymy. Dwa. Tych dwójek to już tak mało nam się robi. <laughs> I pięć. Dobrze. Więc musimy odłożyć dwadzieścia dwa złote. Nie pięć, tylko dwa. Dobrze. dziesięć, zero, cztery plus dwadzieścia dwa równa się trzydzieści dziewięć. Ok. No i zostały nam tak, wyzwanie piątek, dwójek i jedynek. Więc wiecie co? Zagram sobie jeszcze po jednym razie, bo mamy sporo tych drobnych, więc i, i tutaj. Więc jeszcze raz zagramy sobie w Halloween. Mamy cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Cały czas trafiam na tego kota <laughs> w dyni. Już nie pamiętam, jaka tam była kwota, ale chyba nas będzie stać, co? czterdzieści złotych. Dobra, mamy czterdzieści złotych. Sobie odłóżmy jeszcze w takim razie.
Dobrze. I tak, trójki na pewno sobie zagramy. I mamy tak pięć, trzy i dwa. Dobra. Jeszcze raz. Pięć, <laughs> jeden i dwa. Ok. I tu mamy trzy, trzy i trzy. <laughs> trzynaście złotych i siedemdziesiąt siedem groszy. No dobra. To weźmy tak. Tu sobie stąd weźmy tak. O. pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt pięć i... Nie, to sześć będzie. Boże, Asia. Okej, to zapiszmy sobie. Plus trzynaście siedemdziesiąt siedem i razem mamy sześćdziesiąt sześć osiemdziesiąt osiem, jak ładnie. Wow. Tak trudno jest pisać zdecydowanie, jak tutaj się wszystko rusza. Pisać to jeszcze, ale żeby było to czytelne. No. Dobra, domino może zostawmy i w sumie to zajmijmy się już tymi wyzwaniami. I tak, ile mamy piątek? Podzielę sobie może od razu tutaj tylko dwójka, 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 reszta to złotówki i dwie, dwie piątki mamy, ale mamy też dychę. I wiecie co? Dam sobie tutaj właśnie tę dychę. Więc sobie zamalujemy cztery pola. Dobra. Czyli mamy tak dziesiąty plus dwadzieścia, czyli mamy razem czterdzieści pięć złotych. Jej.
W sumie może następnym razem, że, że, w sumie może rzeczywiście następnym razem przyspieszymy z tymi wyzwaniami. Zobaczymy, zobaczymy, dobra. Teraz mamy dwójki. I mamy cztery dwójki. Dobra. Okay. Czyli mamy osiem złotych. Czyli mamy razem trzydzieści cztery złote. I teraz jedyneczki. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Ok. I mamy dwadzieścia dwa złote razem. No to już jesteśmy w jednej czwartej tego wyzwania. Dobrze. Więc teraz zostały nam tylko drobniaki i wjeżdża na słoik. Zobaczmy, ile tutaj mamy. pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, dwadzieścia, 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 dziesięć, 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 dziesięć. Tu pięć, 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 pięć. Dobra. Spróbujmy w taki sposób. Tu mamy trzydzieści pięć. Jest wolne, ok. Teraz sobie będę podliczać. trzydzieści pięć. Tutaj mamy osiemdziesiąt sześć. O, jest wolne. Ciekawe. Nie no, to dobrze, dobrze. Teraz jeszcze idzie łatwo. <laughs> Ale zaraz to... Dobra. Tutaj mamy trzydzieści pięć. Tyle samo wyszło, więc weźmy czterdzieści sześć. Może jest wolny. Ok. Jest, dobra.
Tutaj mamy dwanaście. Też mamy wolne. Dobra. I tu zostało nam osiemdziesiąt pięć. Wow, osiemdziesiąt pięć też jest wolne. No, no, dobra. I odłożyliśmy tutaj dwa złote i sześćdziesiąt cztery grosze. No, mamy już prawie trzydzieści pięć złotych. Powiedziałby kto? <laughs> Dobrze. Więc ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Kolejny miesiąc, więc teraz będę zbierać kolejne drobniaki. No i co? No i widzimy się w przyszłym miesiącu, jak już uzbieram kolejny hajs. Dzięki wielkie, że byliście. Do zobaczenia. Cześć!